Konflikt w szpitalu Pomnik Chrztu Polski w Gnieźnie. Związki zawodowe przedstawiły wobec dyrektora Grzegorza Sieńczewskiego wotum nieufności. A chodzi oczywiście o pieniądze, gdyż kierownictwo szuka usilnie oszczędności w swoim funkcjonowaniu.
Wotum nieufności złożyliśmy dlatego, że pan dyrektor nie realizował naszej ustawy, która obowiązuje o minimalnym wynagrodzeniu od 1 lipca. Zaczęło się od tego, że za miesiąc lipiec nie dostaliśmy wypłaty zgodnie z ustawą, tylko obniżoną. W sierpniu wyrównał nam pan dyrektor, a we wrześniu wyrównał za lipiec. Ale powstały nieporozumienia, ponieważ pan dyrektor zaczął szukać oszczędności w tej ustawie i przede wszystkim uderzył w pielęgniarki, ponieważ uprzednio uznał wszystkie specjalizacje pielęgniarskie, natomiast teraz uznał tylko te specjalizacje, które obowiązują na danym oddziale, natomiast pozostałym pielęgniarkom wręczał wypowiedzenia i obniżał zarobki. To jest niezgodne, bo jeśli już raz pielęgniarka miała uznane specjalizacje, to powinno być już to kontynuowane. Poza tym, szukając oszczędności, pan dyrektor zaproponował nam najpierw, propozycja jego była taka, żeby zabrać w ogóle premię regulaminową, którą mamy już zmniejszoną od przyszłego roku, całkowicie zlikwidować premię regulaminową i zawiesić naliczanie funduszu socjalnego. Myśmy się na tą propozycję nie zgodzili. W związku z tym pan dyrektor na następnym spotkaniu zaproponował zawieszenie premii. A myśmy się również na to nie zgodzili, argumentując tym, że pan dyrektor najpierw niech nam udowodni, że rzeczywiście, bo cały czas pan dyrektor mówił, że dostał za mało pieniędzy z Narodowego Funduszu Zdrowia, nie pokrywa to w całości podwyżek płac dla pracowników. Myśmy zażądali, że chcemy rozliczenia dokładnego, jaka jest sytuacja finansowa w zakładzie, z czego się wzięło takie zadłużenie i w jaki sposób pan dyrektor ma zamiar po prostu wyjść z tego zadłużenia, bo nie zgadzamy się na to, żeby pan dyrektor to tylko i wyłącznie kosztem pracowników i oczywiście pacjentów, bo jeśli on zmniejsza dyżury, to automatycznie pracownicy też, pacjenci też to odczują. I na to myśmy się nie zgodzili, ponieważ pan dyrektor nie odpowiedział na to pytanie nasze, pismo, które daliśmy, że żądamy rozliczenia, jak wygląda sytuacja finansowa i jakie powinien pan dyrektor podejmuje decyzje. W związku z tym stwierdziliśmy, że Żądamy wotum nieufności do pana dyrektora. Może w tym momencie pan starosta, który jako organ założycielski jest odpowiedzialny za szpital i dokładnie wie, dlaczego jest takie zadłużenie, bo my też wiemy, że po większości jest to zadłużenie związane z budową szpitala i podjętym kredytem. Ale kredyt, moim zdaniem, naszym zdaniem pracowniczym, powinien kredyt podjąć starostwo jako organ założycielski, a nie szpital.
W szpitalu pracuje około 300 pielęgniarek i pielęgniarzy, to 1/3 całej załogi. O komentarz w sprawie i wobec zarzutów poprosiliśmy samego dyrektora.
Wotum nieufności związane jest też między innymi z moimi rozmowami ze związkami zawodowymi i z moim takim symbolicznym protestem przeciwko działaniu związków zawodowych w tym szpitalu. Czyli mamy gdzieś do siebie wzajemne zarzuty. I rzeczywiście chodzi tutaj najprawdopodobniej, bo to nie jest jasno w tym piśmie związków przekazane, tam są dosyć duże ogólniki chyba w 4 czy 5 punktach, nie odnoszące się do konkretnych działań, dotyczące rozmów, które prowadziliśmy z związkami zawodowymi. Tak więc pewnie rzeczywiście o to chodzi, czyli chodzi o to, że próbujemy znaleźć dodatkowe oszczędności w funkcjonowaniu szpitala. Jest premia, dlatego że ja nie mogę samodzielnie zlikwidować premii. Myśmy się zwrócili do związków zawodowych z pytaniem, czy istniałaby możliwość, żeby tą premię zlikwidować albo zawiesić do czerwca przyszłego roku. Związki odpowiedziały, że nie ma takiej możliwości, że nie zgadzają się na zmianę regulaminu. W związku z powyższym temat został zamknięty. Dyrekcja nie ma prawa zabierać premii regulaminowej wpisanej w regulamin wynagradzania bez zgody związków. Związki mówią nie. Ja się z tym oczywiście nie zgadzam, no bo uważam, że jesteśmy w takiej sytuacji, że musimy szukać tych oszczędności. No skoro związki powiedziały nie, to premia została. Więc zarzut o braku premii jest nieaktualny albo nawet absurdalny. Natomiast jeżeli chodzi o te 11 osób, które mają zmienione nieco warunki pracy i płacy, bo tak to się nazywa, dotyczy to rzeczywiście tych 11 osób. A sytuacja wygląda następująco. NFZ, czy generalnie płatnik, podzielił pielęgniarki na określone grupy. I teraz pielęgniarki ze specjalizacją dostają tą największe wynagrodzenie. Interpretacja jest taka, że pielęgniarka musi mieć specjalizację kierunkową. Znaczy, jeżeli na chirurgii pielęgniarka z specjalizacją chce być w tym najwyższym pułapie wynagrodzenia, to musi mieć specjalizację z chirurgii. No bo dostaje pieniądze za specjalizację, która rzeczywiście jest efektywnie wykorzystywana na danym oddziale. Gdyby miała, strzelam, nie wiem, Z paliatywu, z JOM-u, z anestezjologii specjalizację, no to wiadomo, że na chirurgii będzie ona raczej niewykorzystywana. I taka była interpretacja. Te podwyżki, czy ODMIT jak liczył te podwyżki, to właśnie najprawdopodobniej, no bo 100% nie mamy, ale taka jest interpretacja ustawodawcy, liczył właśnie w taki sposób, że specjalizacja musi być kierunkowa. W związku z tym, że właśnie te kilka osób nie miały tej kierunkowej specjalizacji, no to stwierdziliśmy, że trzeba wypowiedzieć warunki pracy i płacy. Dotyczy to 11 osób na 900 pracowników w szpitalu. I teraz oczywiście możemy rozmawiać, co dalej. Te osoby nie są zwolnione z pracy, żebyśmy się bardzo dobrze zrozumieli. Umowa jest, umowy będą miały przedłużoną, no tylko musimy dostosować te realia do ich specjalizacji. Normy zatrudnienia pielęgniarek na danym oddziale są jasno ustalone przez NFZ. Myśmy sobie liczyli ostatnio każdy oddział, jak my te normy spełniamy. Nie chciałbym teraz jakby skłamać, ale wydaje mi się, że na cały szpital, jakby wziąć sumarycznie, to jakby brakujących pielęgniarek chyba jest 5, 6, około 5 wydaje mi się etatów. No, czyli jest to gdzieś tam znikomy procent, który zawsze staramy się uzupełniać. Więc spełniamy normy, które narzuca na nas NFZ. Więc ciężko jest mi się ustosunkować do tego zarzutu. Jak ktoś przyjdzie i powie, że gdzieś tych pielęgniarek jest za mało i mamy problem z obsadzeniem dyżurów, to staramy się na bieżąco reagować. Natomiast no nie wydaje mi się, żeby gdzieś te normy były naruszone, a jeżeli, to naprawdę w jakimś minimalnym zakresie, który jeżeli pani oddziałowa przyjdzie i wskaże, to no będziemy starać się uzupełniać. To związki zawodowe nie przyszły na ostatnie spotkanie. Było w zeszły poniedziałek umówione spotkanie chyba na 9 albo 10. Tuż przed 10, kiedy cała administracja już była gotowa i czeka na związki zawodowe, wpłynęło pismo ze związków zawodowych, że związki zawodowe nie będą rozmawiać. I wycofały się z tych rozmów, nie przyszły tutaj na te rozmowy. Sytuacja była na tyle absurdalna, że część związków wiedziała o tym, że te rozmowy się nie odbędą, a jeden związek zawodowy siedział i czekał na to spotkanie.
Związki planują na środę pikietę pod budynkiem dyrekcji szpitala. Czy strony usiądą do rozmów ponownie? Tego na dziś nie wiadomo.